Jak przygotować idealną strategię pod działania SEO? Na początku poznajemy cele biznesowe klienta, z czym do nas przychodzi, co pragnie osiągnąć. Następnie zapoznajemy się z otoczeniem konkurencyjnym, może wskazać je klient. W czasie analizy otoczenia konkurencyjnego pobieramy całą analitykę konkurentów. Pobieramy słowa kluczowe i analizujemy je w następujący sposób. Spoglądamy na cztery parametry. Po pierwsze CPC, po drugie na wolumen wyszukiwań, po trzecie jak mocno konkurenci rywalizują o pierwsze miejsce na dane tematy, po czwarte ilu konkurentów jednocześnie rywalizuje o frazy na dany temat. Spoglądając na otoczenie konkurencyjne, weryfikujemy, jak wielkie portale stworzyli, jaką posiadają historię i jakie profile linkowe posiadają. Analizując te cztery elementy, tworzymy tabelę przestawną, tak abyśmy wiedzieli, jaki portal stworzyć. Dodatkowo wykorzystujemy nasze doświadczenie, ponieważ możliwe, że widzimy jakieś nowe szanse w projekcie, dodatkowe taksonomie, których nie stworzyła konkurencja. Biorąc pod uwagę te trzy elementy, tworzymy strukturę idealnego portalu i wracamy z tym do naszego klienta. I prosimy go o ocenę, które tematy są najważniejsze, które średnio, które najmniej z perspektywy jego biznesu. I tu znowu pojawia się nasze zadanie. Sprawdzamy, czy to, co klient wybrał jako najważniejsze, jest możliwe do wykonania w ustalonym okresie. Jeśli potrzebujesz strategii lub chcesz omówić swój projekt SEO, zapraszam do konsultacji.